Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Katarzyna Tusk i w tym roku na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy podarowuję to, co według mnie jest najcenniejsze, czyli cudownie spędzony czas. Co to znaczy? E, to znaczy, że przekazuję na aukcję trzydniowy pobyt w kultowym już Sofitel Grand Hotel tuż przy Sopockiej plaży e, oraz kolację w najmodniejszej hiszpańskiej restauracji Treinta Y Tres na trzydziestym trzecim piętrze, skąd rozpościera się piękny widok na Gdańsk, Sopot i Gdynię. Jeśli tylko zwyciężczyni będzie miała taką wolę, to ja z największą przyjemnością dołączę na tą kolację i będę przeszczęśliwa, jeśli będziemy miały okazję się poznać i spędzić razem trochę czasu. A jeśli przyjedziesz do mnie z bliskimi, do czego gorąco Ciebie zachęcam, to ja z wielką chęcią chwycę za aparat i przygotuję dla Was mini pamiątkową sesję zdjęciową na orłowskim molo. Także gorąco zachęcam do licytowania i nie mogę się doczekać, aż się poznamy. Aha! Mamy jeszcze jedną aukcję przygotowaną razem z Mle Collection, no bo co dwie aukcje to nie jedna. I podaję tutaj poniżej link do niej, żebyście mogły same przeczytać, co takiego wyjątkowego stwierdziłyśmy, że przekażemy w tym roku.